To był normalny, zwykły dzień. Ja byłem w pracy, ja jestem taksówkarzem i usłyszałem w radiu, to nie wiem na jakim programie, że zdarzył się jakiś wypadek. Z początku podawali, że nie podawali właściwie, kto zginął i, i co się stało dokładnie, bo to nie wiedzieli po prostu jeszcze. Później podali, że, że wszyscy zginęli, później znowu zmienili, że się trzy osoby uratowały. W końcu, w końcu przyszła wiadomość, że wszyscy zginęli, że nie ma ani jednej osoby żywej.
Byliśmy dzień po otwarciu kina cyfrowego, dzień uroczysty, wesoły dla kina bocheńskiego. I na następny dzień, właśnie na dziesiątego, to była sobota, planowaliśmy dzień otwarty dla wszystkich mieszkańców. Wiadomość, jak myślę, dla każdej osoby to był jak grom z jasnego nieba.
Wstałem rano, jadłem śniadanie. No i tak w sumie jak zawsze włączyłem sobie telewizję T V N dwadzieścia cztery akurat. No i taki szok w sumie.
Wracaliśmy z żoną z zakupów. Wówczas postanowiłem zadzwonić do mojej siostry do Krakowa i od jej męża dowiedziałem się o tej tragedii.
Zasiedliśmy do śniadania w kuchni i ta wiadomość no z niedowierzaniem, bo były takie informacje radiowe serwowane takimi etapami. No pełne zdziwienie, zaskoczenie i po prostu nie wierzyliśmy temu.
W markecie nagle w którejś ze stacji radiowych doszła do mnie wiadomość o jeszcze wtedy niepotwierdzonej katastrofie samolotu z prezydentem na pokładzie. Później pamiętam, że zadzwoniła do mnie moja mama, która już spędzała wtedy kolejne chwile przed telewizorem, śledząc najnowsze informacje napływające ze Smoleńska. I jakby powoli zaczęło docierać do mnie to, co się stało.
W sumie tak z niedowierzaniem patrzyłem, no i yy, od minuty do minuty, no i, no i tak dopiero po dłuższym czasie sobie uświadomiłem, co się stało faktycznie.
Wiedziałam już, że musimy, musimy te wszystkie nasze plany, plany zmienić, zmodyfikować. Wiadomo było, że, że będzie żałoba, nie wiadomo było na ile, ile będzie ona trwała.
Wraz z rodziną gdzieś, gdzieś przy jakimś ekranie telewizyjnym pewnie spędziłem kilka ładnych godzin, patrząc na to, I, i, i czując coraz większy ból i stratę.
Przesiedzieliśmy z żoną właściwie cały dzień przed telewizorem, słuchając informacji, które docierały poprzez media. Córka tego nie do końca całą powagę sytuacji rozumiała, dopytywała nas o, o to, dlaczego to tak jest, dlaczego my tak tym się zajmujemy. Natomiast po prostu to ogromna tragedia, która nas spotkała, dotknęła i przynajmniej we mnie to wszystko trwa.
Żal mi wszystkich ludzi było. No i to wszyscy żeśmy się tu zgromadzili z kolegami, żeśmy właśnie dyskutowali, co to się mogło stać.
Osoby, które tam, tam zginęły dziesiątego kwietnia, to była naprawdę elita Polski i no, pamię- pamiętam, że się modliłem za nich, pamiętam, że, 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 że było, było taki we mnie takie rosnące poczucie straty.
Ten cały tydzień, ja to w głębi duszy nazywam naszym polskim, był takim, pomijając te już po dwóch dniach jakieś incydenty polityczne, był takim pięknym polskim, polską zadumą nad tym, co się stało.
To było coś niesamowitego, bo kilka lat wcześniej, podczas śmierci papieża, też taką, takie wydarzenia mieliśmy, przeżywaliśmy. To był taki synonim tego, że można się połączyć.
Przypominały mi się e, sytuacje z drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku, kiedy, kiedy Polska i świat e, żegnały i, i Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, towarzysząc w jego ostatniej drodze. I, i tutaj też była taka e, wielka mobilizacja, modlitwa. E, Poczucie wspólnoty.
To było bardzo budujące i bardzo piękne. E, Jesteśmy takim narodem właśnie, że w takich sytuacjach ekstremalnych potrafimy się bardzo zjednoczyć e, i, i, i myślę, że należałoby to pielęgnować.
Poczułem się taki, w takiej wspólnocie, że Polska jest jedna i że Polska jest za swoim prezydentem i za, za tymi ludźmi, co zginęli.
No ale co z tego wynikło? Wynikło w dłuższym czasie, w czasie tego roku, no to już inna sprawa. Wtedy wszyscy byli zżyci, to było wspaniałe.
Ludzie nie wiedzieli, co zrobić. I to był normalny odruch, taki bezpieczeństwa, tym jest nasza wiara. Natomiast każdy indywidualnie przeżywał i przeżywa.
Niestety zaczęło się też robić nieprzyjemnie momentami w związku z różnymi incydentami polityków i nie tylko polityków.
No, czas pokazał, jak to jest już później, natomiast sam, sam moment i, i same zdarzenia to są rzeczy godne do naśladowania przez inne narody.
Szkoda, że potrafimy się jednoczyć, gromadzić, mieć wspólne zdanie w tak przykrych okolicznościach, jakie nas dotykają. Wydaje mi się, że powinniśmy jednak współdziałać częściej na bazie tych naszych przyziemnych spraw. Natomiast mówię, to wielkie przeżycie, piękne przeżycie. Szkoda, że tak zostało przez różne osoby zmarnotrawione, wydaje mi się, dlatego że być może był to jeden z niewielu momentów, który mógł zaowocować czymś bardzo pięknym, po prostu takim porozumieniem ponad politycznymi podziałami, które no, w tej chwili widać bardzo wyraźnie, one się zdecydowanie pogłębiły. Sądzę, że, że takie zdarzenie nie powinno jednak dzielić.